It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Cześć, cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym konkursie na moim kanale. No i żeby zbędnie nie przedłużając, zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale. No i w dzisiejszym konkursie macie do wygrania Maga dziesięć ze StatTrakiem Skwar. Jest on dwadzieścia siedem złotych warty na rynku polskich, oczywiście złotych. Jest to stan lekko używany. No i co? Co trzeba zrobić, żeby wygrać tego skina? Zostawić łapeczkę w górę, zostawić komentarz, hashtag biorę udział. Ja będę losować z komentarzy tym razem. I co? No i do zobaczenia w losowaniu wyników. I oczywiście losowanie wyników będzie jutro, też w godzinach dziewiętnasta, dwudziesta, dwudziesta pierwsza, gdzieś myślę wieczornych dopiero. Więc pozdrawiam, trzymajcie się, piona.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.